Wyjątkowo intensywny i obfitujący w wydarzenia weekend zakończył w niedzielę sportowy piknik z okazji Dnia Dziecka, zorganizowany przez Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji, Urząd Miasta Puławy we współpracy z Klubem Sportowym Wisła i Puławskim Ośrodkiem Kultury Dom Chemika. Od południa stadion miejski przy ulicy Hauke Bosaka wypełniał się uczestnikami, na których czekało wiele atrakcji. Miłośnicy piłki nożnej mogli potrenować z młodymi piłkarzami Wisły, zmierzyć swoją siłę strzału na bramkę, czy też zagrać improwizowany mecz na okrągłym boisku. Można było także zmierzyć się z przeciwnikiem w meczu z mini bramkami. Zawodnicy sekcji podnoszenia ciężarów Wisły pokazywali, jak przygotować się do dźwigania sztangi. To wszystko odbywało się na głównej płycie stadionu. Na bocznym boisku na najmłodszych czekały stanowiska, gdzie malowane były buzie, a także scena z animatorami oraz miejsce do zabawy wielkimi klockami. Dorośli podczas pikniku mogli spróbować pysznych lodów, a także zapoznać się z regulacjami dotyczącymi budżetu obywatelskiego. W okolicach rzutni na koronie stadionu na wszystkich chętnych czekały dmuchańce, które w niedzielę cieszyły się wyjątkowym powodzeniem. Podczas pikniku odbywały się także pokazy freestylu piłkarskiego, a tuż przed jego zakończeniem odbyła się tak zwana piana party, która jest ulubioną częścią zabaw plenerowych naszych najmłodszych.
Rozpoczęliśmy budowę trzeciego budynku w ramach osiedla Słoneczne Piaski dwa u zbiegu ulic Woźnego i Bernaciaka Orlika. W ofercie czterdzieści funkcjonalnych dwu- i trzypokojowych mieszkań o metrażach od trzydziestu dziewięciu do niemal sześćdziesięciu dwóch metrów kwadratowych z miejscami postojowymi w parkingu podziemnym, zewnętrznymi oraz komórkami lokatorskimi. Termin zakończenia inwestycji trzeci kwartał dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Szczegóły w biurze sprzedaży Magdom Holdings S A przy ulicy Dęblińskiej osiemnaście w Puławach. Telefon osiemdziesiąt jeden osiemset osiemdziesiąt osiem pięćdziesiąt pięć piętnaście. Pełna oferta na stronie w w w kropka magdom kropka p l.